I kiedy kolejnym razem znowu będziesz czuł się z dala od Boga, pamiętaj, że to nie On jest tym, który się poruszył. Poczucie bycia z dala od Boga. E, to jest coś, od czego chcę zacząć, bo myślę, że każda osoba, która zaczyna swoją drogę wiary, może mieć takie uczucie, że ten Bóg gdzieś jest, ale nie wiadomo gdzie. Popatrzmy na tą historię z Ewangelii według Świętego Łukasza. Popatrzmy sobie na historię syna marnotrawnego, którą myślę, że każdy z nas dobrze zna. Jeśli nie, to odsyłam was po dokładny fragment do opisu, żebyśmy się z nim zapoznali. Syn odszedł z własnej woli. Ojciec go nie trzymał. Ojciec zgodził się na podział majątku. Powiedział, że dobrze, synu, idź. Dał mu wolną wolę. I syn poszedł. Poszedł w świat. Ale co mnie niesamowicie w tej Ewangelii wzrusza? Kiedy syn odszedł od ojca, kiedy syn poszedł w świat, kiedy wziął swój majątek i powiedział ojcu: ojcze, zrobię to życie po swojemu. I kiedy w końcu zbłądził e, i doszedł do takiego momentu, że nie miał co jeść, takiego momentu, gdzie był tak spragniony relacji z drugim, był spragniony też jedzenia, był spragniony w sumie takich podstawowych ludzkich potrzeb. Co się dzieje? Do syna przychodzi taka myśl: a może wrócę, wrócę do ojca? Może nie jestem już godny do niego wrócić? U niego nawet słudzy mają lepiej niż ja tutaj, pracując. I jest taki szczegół, który niesamowicie mnie w tej historii wzrusza. Nie wiem, czy kiedykolwiek zwróciliście uwagę na dynamikę powrotu syna marnotrawnego. Pozwólcie, że przeczytam ten fragment. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Gdy był jeszcze daleko. To jest niesamowite. Jakby ja sobie wyobrażam tą scenę w swojej głowie mniej więcej tak, że faktycznie syna nie było dosyć długo w domu, bardzo długo. Zdążył on roztrwonić cały majątek, używać życia, e, robić wszystko na opak tego, e, jak Bóg zaprojektował człowieka. I co się dzieje? Gdy był jeszcze daleko, wracając do domu, wybiega mu na spotkanie ojciec. Może to znaczyć mniej więcej tyle, że ten ojciec wciąż liczył na to, że syn wróci. Wciąż go wyglądał. To nie było tak, że syn podszedł pod drzwi, zadzwonił do dzwonka i ojciec mu otworzył z pytaniem.
Czego ci potrzeba?
Dosłownie ojciec wyglądał za synem i już jego ochota na powrót do swojej rodzinnej miejscowości głęboko, głęboko wzruszyła ojca. On nie potrzebował słyszeć tych słów: nie jestem godzien, żeby nazywać cię twoim synem. Mu wystarczyło gotowość serca syna na powrót do domu. Nawet jeśli syn jeszcze nie wiedział, z czym to się wiąże i nawet jeśli myślał, że ten powrót będzie równoznaczny z tym, że będzie w końcu miał pełny brzuch e, i odpowiednią płacę.
I co ta Ewangelia mówi o naszym Bogu? Ano, bardzo wiele. Bo nieważne, jak daleko odejdziesz od Boga, jak bardzo powiesz Bogu nie, jak bardzo wejdziesz w grzech, jak bardzo się zgubisz, bo też szanujmy się, no jakby młodszy syn z Ewangelii, on chciał, on chciał dobrze, nie? Jakby pragnienie miał z tyłu głowy dobre. No, mimo wszystko może i używał, może i grzeszył, ale to nie była taka intencja, że będę grzeszył, żeby zrobić komuś źle, tylko będę grzeszył, bo chcę, żeby mi było dobrze. I nasze serce bardzo często szuka takiego natchnienia, takiego powiewu szczęścia, radości i spełnienia w tym, co ziemskie. No i niestety bardzo często gubimy się, nawet jeśli naszą intencją nie jest popełnienie grzechu. I co robi Bóg? On czeka na nasz krok. Tak długo, jak jeszcze żyjemy, tak długo mamy czas, żeby zwrócić swoje serce do Niego. On czeka i wygląda na ciebie. On wygląda z tej górki każdego praktycznie wieczoru, każdego dnia, o każdej porze tego dnia. I czeka, aż twoje serce powie: wrócę do Boga. Tam było mi dobrze, tam było mi lepiej. I już twoja skrucha i twój taki głęboki żal wzruszy Boga, wzruszy Jego ojcowskie serce i wybiegnie ci na spotkanie. Więc pamiętaj, jeśli czujesz się z dala od Boga, to nie On jest tym, który się poruszył. To ty wziąłeś majątek, to ty stwierdziłeś: odejdę. Bóg jest stały, Bóg jest niezmienny. On się nie zmienia, On nie cofnie swojej obietnicy. Jak powiedział ci, że cię kocha, to cię kocha. Ale to, co ty zrobisz z tą miłością, to jest twoje. Więc może dzisiaj będzie ten moment, w którym stwierdzisz, hm, Bóg jest daleko, ale wrócę do Ojca. Wrócę do Ojca i skruszę swoje serce. A On wybiegnie ci na spotkanie i wytuli cię do swojego ojcowskiego serca. Mam nadzieję, że ten format wam się podoba. Jeszcze do końca nie jestem pewna, jak nazwę tą serię, ale jak już widzicie ten pierwszy odcinek, to, e, to pewnie wiecie. Kusi mnie nazwać to jakoś tak między Bogiem a kawą, między Słowem a kawą, coś takiego, żeby to była seria kawiarenkowa, bo kawa jest czymś, co, co jest dla mnie wystarczającym dowodem na istnienie obecności Boga w moim życiu, na istnienie Bożej dobroci. Więc mam nadzieję, że macie przecudowny dzień. Życzę wam smacznej, smacznej, smacznej kawusi i wszystkiego dobrego. Bleski, lowki, buziaki. Mua.